Dzień dobry, cześć. Dzisiaj będzie masaż szyi. Tak, szyja jest ważna, o szyi proszę nie zapominać, nawet jak ja robię masaże twarzy, to warto jakiś fajny ruch, na przykład z dzisiejszego filmu, włączyć w pielęgnację masażową <laughs> całej twarzy, tak? Jeśli chodzi o skórę, która jest właśnie na szyi, dekolcie, to ona zawsze, ale to zawsze będzie wymagała nawilżenia. Jest to skóra bardzo sucha, suchsza niż skóra na twarzy. I naprawdę nie zapominajmy o naszej wspaniałej szyi. Do tego naprawdę wyśmienite jest nasze masło. Oczywiście możesz każdy nawilżający kosmetyk nałożyć, ale ja zalecam, polecam masło, które same stworzyłyśmy i które naprawdę się nadaje do skóry suchej, bo oczywiście nie do każdej, ale tutaj akurat do suchej skóry potrzebującej nawilżenia. To naprawdę dobrze nawilża przy regularnym stosowaniu w pielęgnacji. Jest tutaj masło shea, olej arganowy, olej sojowy, pachnie delikatnie jagodą goji, bo dużo ekstraktu z jagód goji. Masło do ciała, tak? I przy okazji dłonie, stopy i tak dalej smarujemy. Ale dzisiaj będzie o szyi, tak? Czyli jak już tą szyję sobie wysmarowałyśmy masełkiem, cudownie, to teraz trzeba ją rozluźnić. Szyja jest bardzo spięta. Myślę, że zapominasz ją rozluźniać w ciągu dnia, więc nawet jak pracujesz, to możesz to ćwiczenie, to rozluźnienie zrobić podczas przerwy od komputera, przerwy od jazdy samochodem, albo podczas nawet jazdy samochodem, jak stoisz oczywiście na czerwonym świetle. Chwila. Przytrzymujemy i będziemy w górę głowę kierować i tak jeszcze sobie wypchniemy tutaj brodę, żeby się rozciągnęły nam tutaj mięśnie. Chodzi o to, żeby to wszystko poluźnić. Uwaga, zaczynamy. <laughs> Do góry i przytrzymujemy. Tu ma ładnie ciągnąć.
Tutaj dłońmi też jeszcze pomagam. Przytrzymuję do 5 sekund. Tak? Przekręcamy głowę i to samo do góry, szyja i tu pięknie się ciągnie nam mięsień. On się ciągnie, ale on się rozciąga. I też przytrzymujesz z 5 sekund. I uwaga, następne. Przekręcamy i tu pięknie. Rozciąga się też 5-3 sekundy. I jeszcze raz. Górę. Tu pięknie się nam rozciąga. O, i tak lekko już jest fajnie szyja rozluźniona. Wówczas możemy ją troszkę postukać, popłukać, żeby krążenie. Krążenie jest ważne, więc je trochę pobudzimy, tak? To jest dosyć fajne. Ja to robię dosyć szybko, będę robić, ale zarówno każde ćwiczenie powtarzaj kilka, kilkanaście razy. To jest ważne, tak? Ile masz czasu, tak? Ja nie wiem, ile masz czasu. Ja dzisiaj mam trochę. <laughs> Dobra. I taki masaż głaskania, tak? W dół. O. Tu już jest rozciągnięte, więc już tak fajnie jest luźniej, nie spięte. Mamy posmarowaną szyję kremem, masłem, więc też dosyć przyjemnie się głaszcze, tak. Tu delikatniej, no bo tu jest grdyka, wiadomo, tak? Więc tutaj, o, ale też przegłaskujemy, przegłaskujemy, o, w ten sposób. Super. I ostatni ruch, fajny ruch, który właśnie będzie można włączyć w pielęgnację całej twarzy, czyli w ten sposób, może tą dłonią, o. Takie zaciąganie, luźniej nawet wziąć głowę, żeby nie było naciągnięcia mięśni. Takie zaciąganie do tyłu, tak? Omijamy tą stronę, tą przednią i w ten sposób. Albo po prostu dwoma dłońmi. O, na sam koniec dwoma dłońmi. Hop, hop, hop. I jeszcze sobie możesz ją ugłaskać na koniec, żeby była taka wygłaskana. I to jest cały masaż, naprawdę. To jest, wydaje się delikatnie, wydaje się łatwo i tak jest. Ale wiecie, co jest najtrudniejsze? Wiesz, co jest najtrudniejsze? Znaleźć na to czas Pamiętać i robić to regularnie. I wtedy naprawdę najłatwiejszy, najprzyjemniejszy i najwspanialszy ruch będzie miał efekt w pielęgnacji. To co? Wszystkiego dobrego. Szczęśliwego dnia, czasu, dbaj o siebie, myśl o sobie i dawaj sobie przyjemność. Będzie super. Do zobaczenia.